This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Robaczki.
Nie ma.
Szukamy robaczków.
I pająków.
Pająki to robaki.
Chyba.
Nie.
Dobra. <laughs> No to może. O, robak. Może podskoczymy.
Ej, widzicie to? To może pod kamieniem, widzowie, może być jakiś robak.
Uwaga!
Szukasz?
Nie ma.
Dobra, odłóż.
Dupa.
Dupcia, dupcia. O, no.
No i kamera spadła, no ładnie.
No, kamera spadła, spadła.
Idziemy tam, gdzie był kiedyś teren prywatny.
Aha. W sumie dalej jest. Nie wiem, jakie wam to pokazać. Lornety wam dam.
Elo! Elo!
Odsuń się. Widzicie? To jest taki teren prywatny. <laughs> Przez lornetkę.
Ej, dobra.
Rozumiecie? Przez lornetkę.
Weź zrób pauzę. To jest nawet, no to trochę jest.
To wiecie co? To jak my dojdziemy, to wtedy wam to pokażemy. Okej, jesteśmy.
Dobra.
Stamtąd tutaj. Tu jest ten teren prywatny, tu gdzie budują te chaty. Ej, chodźmy do tej chaty.
Ej, chodź. Polo. Tu jest.
Mnie to zawsze ciekawiło, co to. A to? What is this?
Wyłącz to. Woda jest.
Ej, kot!
Gdzie?
Uciekł. A gdzie jest Patryk? Patryk! How are you?
Tutaj kot był?
Aha. No to jak dojdziemy do Patryka, to wam pokażemy.
Ej.
Okej, jesteśmy. What? O kurde, tam jest wilk! Szybko! O Jezus! O Jezus!
Szybko, lecę powiem 9. Okej?
XD, mamy zabić wilka? Dobra. To leć! <laughs> O Jezus.
Przerywamy odcinek.
Poczekajcie na chwilę.
Nagrywa się.
I wam zapomniałem powiedzieć, że no,
Zastrzelony.
nie jest zastrzelone. Co ty oszukujesz widzów? Okej, to zaraz się widzimy. O Jezus. Widzowie, po wczorajszym dniu dużo, dużo się działo. To już jest drugi dzień. Idę może po kolegów, może są w dworze. O Jezus.
Już idę tam do nich zobaczyć. O, są. No elo, co wy? Ja tu dopiero wstałem akurat.
No, bo my chcieliśmy skakać.
O.
Ej, ale zobacz, ej, dalej, no leci ten film. Bo zobaczcie, to jest mój pierwszy popit. Pierwszy, pierwszy. Nie mam innych niestety. Znaczy mam.
A to następny dzionek.
Ale i jeszcze drugi popit.
No. Dzisiaj będzie też, że będzie skakał koleś.
Jeszcze. Kupcie to w papierniczym, kurde.
Dajesz, Patryk. Okej, jedzie. O Jezus. Nic się nie stało?
Nie.
XD.
Nie hamujcie nigdy żadnym hamulcem. On jest
A w co ty tak ten? Ej, patrzcie, widzowie. Bo on w tą kafelkę trafił.
Gdzie ona? Zaraz prawie. Jacy rozkręcać. Ej, kilofie! Chodźcie, zniszczyć tą kafelkę.
Zniszczyjmy. Ej, to wiecie chyba co? To dzisiaj na koniec. W sumie na dzisiaj i wczoraj koniec. Co wy na to?
Co?
No,
Nie, jeszcze poskaczmy chwilę.
XD. No dobra, bo mam trochę mało baterii.
Ale jeszcze chwilę poskaczmy, jak się... Teraz będzie przerwa trochę długa, żeby trochę mnie opatrzyli.
Spoko. To widzimy. No to widzimy się na następnym.
Elo.
Na następnym filmiku. Elo.